W zmieniającym się świecie, w którym rodzą się nowe potrzeby i style życia, naszą misją jest sprawienie, aby ubezpieczenia były bardziej dostępne i pozwalały naszym klientom spokojnie planować przyszłość i realizować marzenia. Skutecznie działamy w trzydziestu trzech krajach. Mamy prawie osiem tysięcy pracowników na całym świecie. Od dwudziestu pięciu lat odnosimy sukcesy na polskim rynku, tworząc rozwiązania przy ścisłej współpracy z klientami i partnerami z różnych branż, bankami, przedsiębiorstwami z branży automotive, operatorami telekomunikacyjnymi i sieciami handlowymi retail e-commerce. Chcemy, aby nasze ubezpieczenia były nowoczesne, przyjazne i proste, tak żeby towarzyszyły klientom na każdym etapie ich życia. W trosce o bezpieczeństwo ich, ich bliskich oraz kolejnych pokoleń. Elastycznie reagujemy na zmiany w otaczającym nas świecie, by odpowiednio wspierać naszych partnerów biznesowych i realizować wspólne cele, bo razem osiągamy więcej. Działamy odpowiedzialnie w pracy, w społeczeństwie i dla środowiska, z myślą o budowie lepszego świata z korzyścią dla wszystkich. Razem tworzymy B N P Paribas Cardif, ubezpieczyciela zmieniającego się świata.